Każdego dnia jemy różne produkty i nie zastanawiamy się, co tak naprawdę powodują one w naszym organizmie, ale sięgamy po nie instynktownie. I moim zdaniem takimi właśnie owocami są wiśnie. Jakie mają właściwości i co możemy z nich zrobić, dowiemy się w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam. Mówiąc o wiśniach, myślimy o owocach. Zazwyczaj myślimy o owocach, ale dzisiaj chciałam Wam również powiedzieć, że możemy wykorzystać również liście, ogonki, pestki, jak również korę. Wiśnie posiadają wiele właściwości odżywczych, pomimo tego, że w osiemdziesięciu dwóch procentach składają się z wody. Pozostałe osiemnaście procent to mnóstwo witamin, minerałów, przeciwutleniaczy i innych cennych składników. A musimy też zwrócić na to uwagę, że wiśnie są po prostu smaczne. Jeśli zastanawiacie się, jakie witaminy znajdziemy w wiśniach, to znajdziemy tam witaminę A, K, C, witaminę E, witaminy z grupy B, minerały takie jak potas, magnez, wapń, miedź, żelazo, jod. Znajdziemy też tam kwasy owocowe, pektyny, flawonoidy, kumarynę, garbniki. Jeśli chcecie skorzystać z tych darów natury, to na pewno należy je najpierw umyć i sprawdzić, czy wszystkie nadają się do zjedzenia, czy wszystkie nadają się do użycia. Z tego względu, że wiśnie, które chcecie zjeść bądź przetworzyć, nie mogą być nadpsute ani nadgniłe. Takie owoce, nie tylko wiśnie, zawierają pleśnie, mykotoksyny, to są to związki rakotwórcze. Także jeśli mamy ogólnie jakieś zgniłe, kawałek zgniłego owoca, po prostu go wyrzucamy. Dotyczy to i owoców, i warzyw. Ja z wiśni robię bardzo dużo przetworów. Teraz kompot. Kompot w taki sposób, że nakładam wiśnie do słoika. Jeśli mam słoik litrowy, to dorzucam dwie łyżki cukru, zalewam wodą i pasteryzuję pięć minut od zagotowania. Wcześniej widzieliście już wiśnie, które wylądowały w garnku i gotowały się na bardzo wolnym ogniu. I z tamtych wiśni będę robiła dżemy. A jak, to za chwileczkę Wam opowiem. Teraz wrócę do właściwości wiśni. Chciałabym zaznaczyć tutaj, że osoby, które mają dnę moczanową bądź mają problemy ogólnie ze stawami, powinni częściej sięgać po wiśnie, z tego względu, że wiśnie działają przeciwbólowo i przeciwzapalnie.
i tym samym mogą pomóc ukoić ból stawów. Mogą też pomóc obniżyć kwas moczanowy zwiększony przy dnie moczanowej. Natomiast picie soku z wiśni łagodzi ból mięśni po intensywnych ćwiczeniach fizycznych, więc osoby, które ćwiczą zawodowo, powinny sięgać po sok z wiśni przynajmniej dwa razy dziennie. Mówię tutaj o soku i sok też będę przygotowywała na zimę. Teraz robię kompoty i ja, jak też moja rodzina, kompoty pijemy w ten sposób, że wypijamy ten sok, który nam się wytworzy w słoiku, a później zjadamy wiśnie wykałaczkami takimi długimi. Wiśnie poprzez krótki czas pasteryzacji są takie, jak byłyby świeże, a sok podobny do syropu. Ja chciałam Wam też dodać, że moje wiśnie są bardzo słodkie. Nie pamiętam, co to jest za odmiana, chociaż może mój mąż będzie wiedział i napisze nazwę odmiany w komentarzu. Osoby, które mają problem ze snem, muszą wiedzieć, że sok z wiśni pomaga uregulować sen, wpływa na wzrost melatoniny. I tutaj, jeśli chodzi o sen, były przeprowadzone badania. Picie soku przez siedem dni nie tylko wydłużyło sen, ale również podniosło jakość tego snu. Wiśnie na pewno zmniejszają ilość wybudzeń się w ciągu nocy. A sami wiecie, jak takie wybudzenia potrafią wpływać negatywnie na nasz wypoczynek. Wiśnie z kolei zawierają dużo błonnika, korzystnie więc wpływają na układ pokarmowy, zwłaszcza perystaltykę jelit. Są w stanie obniżyć poziom cholesterolu. Witamina C zawarta w wiśniach pomaga zwalczać infekcje. Wiśnie chronią nas przed stresem oksydacyjnym, mają większą zawartość polifenoli nawet niż czereśnie, a najwięcej właściwości antyoksydacyjnych jest w skórce wiśni. Wsypałam teraz cukier do moich wiśni. Wiśni na dżem miałam tak około czterech kilogramów i wsypałam dwieście gramów cukru. Także sami widzicie, że, że dżemy, które przygotujecie w domu, nawet nie możecie porównywać do tych, które są w sklepach. Nie dosyć, że tamte zawierają bardzo dużą ilość cukru, to jeszcze zawierają różne konserwanty i substancje, które tak naprawdę nie powinny znaleźć się w ogóle w słoiku. Rozpuszczam cukier, nakładam gorący dżem do słoików, pasteryzuję również pięć minut od zagotowania i dżem mamy gotowy.
Tak naprawdę taki dżem można jeść po prostu łyżkami. Na samym początku wspomniałam, że możemy wykorzystywać wiśnie, liście, gałązki, jak również korę drzew. Jeśli zbierzemy sobie kwiat wiśni, ususzymy, to jest to naturalny środek o działaniu napotnym. Możemy z tych kwiatów robić napary, a jeśli mamy zapalenie spojówek, to możemy taki napar stosować na okłady na oczy. Nie wyrzucajcie też ogonków z wiśni, ponieważ taki wywar pomaga pozbyć się zbędnych kilogramów, jak również powstawanie obrzęków. Natomiast liście na pewno niektóre mamy, babcie widzieliście, jak dodawały do przetworów, na przykład do kiszonych ogórków. Nie wiem, czy ktoś z Was spotkał się z termoforem z pestek wiśni. Taki termofor można sobie zakupić, ale również też można sobie zrobić, czyli kiedy drylujecie wiśnie, żeby zrobić dżem, to należy te pestki umyć, wysuszyć, uszyć małą bawełnianą poduszeczkę i macie już gotowy termoforek. Taki termofor może posłużyć i dla dzieci, i dla dorosłych. Producenci polecają go na kolkę niemowlęcą, na wzdęcia, na bóle mięśni, na migrenę, rwę kulszową, reumatyzm, a także bóle menstruacyjne. Termofor uśmierzy ból, rozluźni, zrelaksuje, złagodzi przeziębienie. Taki mały pomocnik dla całej rodziny. Zawsze można go podgrzać lub schłodzić. Można z niego zrobić ciepły kompres, na przykład na opuchnięte nogi bądź na dolny odcinek kręgosłupa. Dla kobiet karmiących przyda się przy problemach z zastojem pokarmu. Takim termoforem można zrobić masaż na ból mięśni, a jeśli go schłodzimy, będzie świetnym pomocnikiem przy stłuczeniach, ugryzieniach owadów, zwichnięciach, przy gorączce, a może być też zwykłą, relaksującą poduszką. Także pamiętajcie, nic nie wyrzucamy, wszystko wykorzystujemy, a jeśli nie wiemy jak, poszukujemy informacji, czytamy, bawimy się w detektywa. Jeśli podobał Ci się film, poproszę o łapkę w górę, daj serduszko w komentarzu, subskrybuj kanał, a tymczasem dziękuję i do usłyszenia.